Nie musisz czekać, aż twoje dzieci będą starsze, by im pokazać, jak piękny i ciekawy jest świat. Dokąd warto się wybrać na weekend, by wyjazd był niezapomniany i sprawił radość wszystkim członkom rodziny. Z dziećmi można wyjeżdżać niemal wszędzie, do miasta, w leśną głuszę, nad morze, w góry, a nawet na drugi koniec świata. Żeby wyjazd był udany, trzeba jednak liczyć się nie tylko z możliwościami, ale i z zainteresowaniami najmłodszych uczestników wyprawy. Dzięki temu nie będą marudzić i bez ustanku pytać, a kiedy wracamy? Oto nasz top weekendowych rodzinnych destynacji, Gdynia. Nazywana miastem z morza i marzeń Gdynia nie jest tak stara jak Gdańsk, ani tak tłoczna jak Sopot, ale ma tyle atrakcji, że warto tam wpaść nie tylko na weekend. Oto niektóre z nich. Centrum Nauki Eksperyment, ultranowoczesna, pełna najróżniejszych eksponatów interaktywna wystawa i pracownia doświadczalna w jednym, krótko mówiąc, idealne miejsce dla małych i dużych odkrywców. Galeon Dragon, statek pasażerski stylizowany na XVII-wieczny galeon. Można wybrać się nim w rejs. Bulwar Nadmorski, pełna najróżniejszych niespodzianek nadmorska promenada o długości 1,5 km. Dar Pomorza, żaglowiec, który stał się muzeum. Ma ponad 100 lat, trzy maszty i mnóstwo zakamarków, takich jak NP, maszynownia i kabiny oficerskie, w które warto zajrzeć. Wieża widokowa na górze Donas, wieża telekomunikacyjna z otwartym tarasem widokowym, z której można oglądać panoramę Gdyni, Sopotu, części Gdańska, a czasem nawet Półwysep Helski. Źródła, Gdynia. PL, Eksperyment. Gdynia, PL, www. NMM.pl. Jura Krakowsko-Częstochowska. Jura Krakowsko-Częstochowska to jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce. Trzeba się tam wybrać choć raz, ale lepiej wiele razy. Atrakcje, których nie wolno przegapić, to m.in. Orle gniazda, zamki, warownie i strażnice przycupnięte na wapiennych skałach, pustynia Błędowska, piasek, wydmy, skromna, pustynna roślinność. Jednym słowem polska Sahara. Można ją podziwiać z platform widokowych. Ojcowski Park Narodowy, niewiarygodnie malowniczy krajobraz, ostańce skalne, a wśród nich słynna maczuga Herkulesa, jaskinia ciemna, grota Łokietka i wspaniała przyroda. Czy można chcieć więcej? Alpakarnia w Poczesnej, miejsce, w którym zwierzęta nie tkwią w zagrodach, lecz spacerują wśród turystów i można je głaskać. Poza alpakami są tu kozy, osły i owce, a nawet wielbłądy. Dolinki krakowskie, malownicze doliny z wąwozami, potokami, a nawet wodospadami. Przepiękne.
Źródło: Polskie Szlaki. PL, Alpaka. PL, Ojcowski Park Narodowy. PL Mazury. Malownicze, ciche zakątki, tętniące życiem kurorty, zapierające dech w piersiach krajobrazy. Kto był na Mazurach choć raz, już zawsze chce tam wracać. Co koniecznie trzeba zobaczyć? Jezioro Śniardwy, nie ma w Polsce większego. W niektórych miejscach można się na nim poczuć jak na otwartym morzu. Twierdza Boyen, niesamowita, zbudowana na planie gwiazdy XIX-wieczna twierdza między dwoma wielkimi jeziorami. Krutynia, najpiękniejszy szlak kajakowy wiodący przez Puszczę Piską i Mazurski Park Krajobrazowy. Niezapomniane chwile gwarantowane. Muzeum Indian Ameryki Północnej w Spytkowie, indiańska wioska z namiotami tipi i oryginalnym indiańskim rękodziełem, strojami, bronią i zabawkami. Można spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku i wiatrówki oraz rzutach włócznią i tomahawkiem. Rezerwat koników polskich w Popielnie. Oprócz tych żyjących dziko, można tu spotkać takie, które da się oglądać z bliska. Są tu także inne zwierzęta, żubroń, bobry i krowy. Źródło: twierdza Gizycko. PL, Muzeum Indian. PL, Popielno. PL Podlasie. Wspaniała, dzika przyroda, niesamowicie malownicze, meandrujące rzeki i zabytki, których nie ma nigdzie indziej. Nawet krótki pobyt w tej magicznej krainie ładuje akumulatory na długi czas. Niektóre z bardzo wielu atrakcji to rezerwat pokazowy żubrów w Białowieskim Parku Narodowym. Zobaczyć na własne oczy tak potężne zwierzęta, to naprawdę coś. Narwiański Park Narodowy, Narew, nie bez powodu nazywana podlaską Amazonką, jest wyjątkowo malownicza. Dzieci najbardziej ucieszą się z drewnianych pomostów i promów na linach. Chcą się przeprawić przez wodę? Muszą użyć siły własnych mięśni. Pętowo, czyli europejska wioska bociana. Mieszka tam ponad 30 bocianich rodzin. Bohoniki i Kruszyniany, miejscowości leżące na szlaku tatarskim z pięknymi, zabytkowymi meczetami. Kraina otwartych okiennic, szlak wiodący przez wsie w Dolinie Narwi, pełne przepięknie dekorowanych domów z kolorowymi okiennicami. Wyglądają jak z bajki. Źródło: BPN. Com. PL, Atrakcje Podlasia. PL, Pętowo. PL Beskid Śląski. Beskid Śląski to miejsce, które warto odwiedzać tak często, jak to tylko możliwe. Atrakcji na pewno nie zabraknie. Oto niektóre z nich. Dolina Białej Wisełki, malownicze miejsce, w którym można zobaczyć inne kaskady Rodła i podziwiać piękne widoki. Da się tu wędrować nawet z maluchem w wózku. Centrum Koronki Koniakowskiej. Można tu zobaczyć największą koronkę koniakowską na świecie, co zostało poświadczone wpisem w Księdze Rekordów Guinnessa. Zużyto na nią aż 5 km nici. Skocznia narciarska w Wiśle nosi imię Adama Małysza i ma 134 metry wysokości. Robi wrażenie.
Leśny Park Niespodzianek. Można tu zobaczyć sowy, sokoły, żubry, jelenie, daniele, muflony, dziki, żbiki, jenoty, kozy, króliki, świnki wietnamskie i uwielbiane przez dzieci szopy pracze. Park Linowy Równica Ustroń, 5 tras o różnym stopniu trudności, najrozmaitsze przeszkody do pokonania, przepiękne widoki, a do tego mnóstwo atrakcji dla maluchów, NP, tajemniczy ogród, pojazdy i plac zabaw. Zdecydowanie warto. Źródła.